19 grudnia odbyła się najważniejsza sesja 2013 roku. Głównym punktem obrad było uchwalenie przyszłorocznego budżetu na zaplanowane inwestycje. Najwięcej emocji i dyskusji wzbudził projekt budowy nowoczesnej areny na ulicy Cichej. Na pierwszy etap prac planowano przeznaczyć 10 milionów złotych pozyskanych z emisji obligacji miejskich. Do głosowania nad budżetem jednak nie doszło. Tuż przed tym punktem obrad radni klubu Wspólny Chorzów, dysponujący większością głosów w Radzie Miasta, zgłosili swoje poprawki do budżetu na rok 2014 i do wieloletniej prognozy finansowej na lata 2014-18. Poprawki te usunęły z listy zaplanowanych inwestycji aż kilkadziesiąt pozycji. Rajcowie Wspólnego Chorzowa twierdzili, że nie mogą zgodzić się na zadłużenie miasta na ponad 120 milionów złotych i największy od dwóch dekad deficyt budżetowy. Tym samym odstąpiono albo przesunięto w czasie realizację ważnych dla Chorzowa i jego mieszkańców zadań. Oprócz budowy nowego stadionu Ruchu Chorzów zrezygnowano m.in. z budowy centrum przesiadkowego w rejonie rynku, modernizacji obiektu mostowego przy Placu Jana, remontu sali gimnastycznej w Słowaku i basenu w Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 2. W tej sytuacji radni klubu Platformy Obywatelskiej mogli jedynie w geście protestu nie wziąć udziału w głosowaniu.
W związku z tym, że poprawka przeszła, w związku z tym jest całkiem inny budżet. W związku z tym nie będzie stadionu i w związku z tym w imieniu klubu Platformy Obywatelskiej nie będziemy głosowali nad tym budżetem, bo to nie jest budżet nasz. Dziękuję.
W finalnym głosowaniu nad okrojonym budżetem wzięło udział 16 radnych. 11 było za, 5 wstrzymało się od głosu, w tym również wszyscy radni Prawa i Sprawiedliwości. W zaproponowanych przez Wspólny Chorzów poprawkach znalazł się m.in. nowy punkt dotyczący zwiększenia wydatków na promocję poprzez sport. W ten sposób 4 miliony złotych ma trafić do klubu Ruch Chorzów. Ta decyzja na tak zwane otarcie łez na pewno nie usatysfakcjonowała kibiców i przedstawicieli niebieskich.
Dla nas warunkiem sine qua non na istnienie w Ekstraklasie jest nowoczesny obiekt, który spełnia wymogi PZPN-u, który spełnia wymogi aren europejskich, na którym można rozgrywać mecze w Lidze Europy, więc tak naprawdę ten stadion musimy mieć, a de facto nie, sami go sobie nie wybudujemy, taka jest prawda. Wszystkie obiekty w tym kraju powstają z pieniędzy samorządowych i my jakby tylko możemy opiniować tego typu pomysły, ale musimy się dostosować do tego, co się dzieje. No, prawda jest taka, że prawdopodobnie wymogi licencyjne w podręczniku licencyjnym na przyszły sezon nie zmienią się tak radykalnie, abyśmy my Jeżeli chodzi o infrastrukturę, tych wymogów nie spełniali, więc w przypadku przyszłego sezonu nie ma jeszcze takiego problemu, aczkolwiek w przyszłości te wymogi, niedalekiej przyszłości mogą się zmienić. Może być tak, że na przykład 3000 krzesełek będzie pod zadaszeniem, będzie taki wymóg i w tym momencie nasz obiekt już nie będzie spełniał tych kryteriów i możemy nie otrzymać licencji ze względów infrastrukturalnych i będziemy wtedy musieli poszukać obiektu zastępczego, tak jak to było 2 lata temu, zanim nie przeprowadzono modernizacji Stadionu Śląskiego. Wtedy musieliśmy dojść do porozumienia z Piastem Gliwice i gdyby nie było tej modernizacji, rozgrywalibyśmy mecze w roli gospodarza na obiekcie Piasta.
Zdaniem prezydenta Andrzeja Kotali głosowanie Wspólnego Chorzowa to destrukcyjny polityczny gest wymierzony zwłaszcza przeciwko kibicom niebieskich.
Dzisiejszy budżet został storpedowany przez radnych Wspólnego Chorzowa. Ubolewam nad tym, bo odbieram to jako takie działania bardziej, bym powiedział, destrukcyjne i polityczne niż racjonalne, bo te inwestycje, które były zaplanowane, to są już rzeczy, które były odwlekane przez parę lat. Wiemy przecież, że koncepcja budowy powstała w roku 2010. Praktycznie ja tylko w czasie tych 3 lat zmieniłem pewne założenia i uwarunkowania. Mieliśmy już koncepcję gotową, praktycznie za chwileczkę mieliśmy umowę podpisać na wykonanie projektu. No, w związku z tym, że Rada Miasta, Radni Wspólnego Chorzowa tą inwestycję wycięli zupełnie z budżetu, więc nie możemy nawet projektu wykonać w tej sytuacji. No i oczywiście możemy zapomnieć w tej sytuacji również o inwestycji samego obiektu, co dla mnie jest w ogóle tematem już niezrozumiałym, ponieważ ówczesny prezydent, były prezydent pan Marek Kopel niejako wszczął tą całą procedurę, a dzisiaj jest zupełnie innego zdania i odbieram to jako taki, bym powiedział, jako takie działanie właśnie polityczne, aby pomniejszyć sukcesy być może w mojej kadencji.
Radni klubu Wspólny Chorzów w trakcie sesji zaznaczyli, że dopuszczają możliwość wprowadzenia do budżetu na rok 2014 w najbliższym czasie niektóre z odrzuconych zadań, zwłaszcza tych dotyczących obiektów szkolnych.